Dziś bez opadów śniegu zarówno w Karpaczu, Zieleńcu, jak i w czeskich Sudetach. W nocy może się to zmienić. Synoptycy zapowiadają przelotny śnieg. Utrzymają się bardzo dobre warunki do uprawiania sportów zimowych zarówno na Dolnym Śląsku, jak i u naszych południowych sąsiadów. Na początek odwiedzamy ośrodek w Interpolu w Karpaczu. Na Białym Jarze pojeździmy na trzech trasach. Wszystkie są bardzo dobrze naśnieżone. Leży na nich od sześćdziesięciu do stu dwudziestu pięciu centymetrów białego puchu. Najdłuższa trasa mierzy około kilometra. Na samą górę można się dostać dzięki szybkiej kolei kanapowej. Ruch na nartostradach umiarkowany od minus siedmiu do minus dwóch stopni Celsjusza na termometrach. W drugim ośrodku w Interpolu w Zieleńcu także warunki do uprawiania sportów zimowych bardzo dobre. Synoptycy nie zapowiadają na najbliższe godziny opadów śniegów. Mimo tego narciarze i snowboardziści mają po czym jeździć, co potwierdzają najnowsze dane. Na stokach leży od osiemdziesięciu do stu czterdziestu centymetrów śniegu. W Zieleńcu podobne temperatury jak w Karpaczu, od minus ośmiu do minus trzech stopni Celsjusza. Na koniec informacji wieści dla tych, którzy wybierają się w czeskie Sudety. Tam, do czego nasi południowi sąsiedzi przyzwyczajają nas od lat, infrastruktura doskonała. Do tego łaskawa jest też aura. Te dwie składowe powodują, że w Czechach warunki do uprawiania sportów zimowych są doskonałe. Miejscami nawet półtora metra śniegu. Nartostrady wyratrakowane. Ciepła odzież wskazana, w dzień minus pięć, po zmierzchu nawet minus dziesięć.
Sponsorem programu była stacja narciarska Winterpol Karpacz Zieleniec.